Jest z nami kolejny rozmówca, jeden z uczestników tego turnieju, Krzysztof Kościański, jeden z pierwszych trenerów Pawełka.
Tak, można powiedzieć śmiało, że byłem pierwszym trenerem Pawełka. Pawełek zaczął w bardzo młodym wieku, bo z tego co pamiętam miał chyba 4 lata, ale czym się charakteryzował? Na pewno wolą walki oraz tym, że nawet gdy się przewracał, grając ze starszymi kolegami, się w ogóle tym nie przejmował. Taka śmieszna rzecz, pamiętam, że miał bodajże 5 lat i pamiętam, że w walentynki do mnie wrócił się z szatni i powiedział: trenerze, wszystkiego najlepszego z okazji walentynek, i nawet tata nie wiedział, o co chodzi. Ja byłem zdziwiony, no ale to już wtedy Paweł pokazał, że ma fajny charakter oraz serce do gry. Wielki szacunek dla kibiców Rakowa, bo tak naprawdę to dzięki nim zrobiło się głośno w Częstochowie o Filipie oraz Pawełku. Na pewno też dzięki nim rodzice otrzymali wspomoc nie tylko materialną, ale także i duchową, ponieważ no, w takich momentach liczy się wsparcie nie tylko finansowe, ale także duchowe, to, że wszyscy są z nimi. Także myślę, że i Filipek, i Paweł też to czuli, gdy wszyscy im przybijali piątki, mówili trzymajcie się, co na pewno też pomagało w dalszej rehabilitacji. Obydwóch miałem przyjemność <clears throat> trenować i nie oszukujmy się, już wtedy było widać w nich ducha walki oraz miłość do piłki. Prawda jest taka, że piłkarzami zostają tylko zawodnicy, którzy tak naprawdę kochają piłkę i widać, że dla nich powrót do piłki był czymś wielkim. Śmiało mogę chyba stwierdzić, że może gdyby nie grali w piłkę, może gdyby siedzieli przed komputerem, ten powrót w ogóle do takiej normalności rzeczywistości by był o wiele, o wiele dłuższy.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.